Siemanko ziemecki, ja jestem DevoPlayer, a to jest króciutkie info, wyłącz to, to jest króciutkie info, y, jeśli chodzi o... Mm, no, jeśli chodzi o filmy. Filmy oczywiście się jeszcze dzisiaj pojawi. Ten jest jakiś tam, nie będę wam spoilerował jaki, ten jest jakiś, a w poniedziałek będą jest, a w poniedziałek, czyli w wakacje będą już normalnie, będą sobie chodzić tak filmy co trzy godzinki. Okej, więc o, po pierwsze, dlaczego... Dlaczego ten będzie tylko dzisiaj filmy, a jutro i pojutrze nie będzie? Bo, dzi bo dziś ten... Bo brat mojej mamy zainstalował mi kraka Windowsa siedem, tak? Tak. I teraz nie mogę sobie zaktualizować do dziesiątki. I co mogę zrobić? Mogę tylko zrobić to, że taki jeden kolega mojego taty i mojej mamy, kolega, ten zrestartu, ten tak jak mi, mi zrestartuje, sformatuje mi laptop, la, kompa, kompa mi ten zrestart, sformatuje na, że będę mieć normalnego Windowsa siedem bez kraka żadnego i tak. Czyli tak, dzi, ten pierwszy, pierwszy jest wykreślony, to jest drugi, ten, <clears throat> teraz drugi. O, teraz jaki był drugi? A, okej. Drugi był taki, że dzisiaj oczywiście się, jak wam mówiłem na samym początku tego filmu, powiedziałam wam, że, że to info się pojawi i jakiś inny, a w poniedziałek już pojawi, będą się pojawiać już inne filmy. Co trzy godzinki. Czyli na przykład mogę dać na przykład, nie to, że właśnie to, co mówię, to będzie, tylko tak, na przykład Minecraft będzie, tak jakby, ale nie będzie Minecrafta. Minecraft później, ten, trzy godziny później, jakiś, nie wiem, mm, Assassin, na, nie będzie, naprawdę nie będzie. Dobra, powiem wam tylko tyle. Ym, dobra, jakiś Harry Potter na przykład, trzy godziny później, yy, jakiś, nie wiem, Need for Speed, później znowu Harry, później Need for Speed, albo jakoś tak inaczej, nie wiem, nie wiem, albo tak, ale dobra. Dobra, to by było na tyle, to subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, to by na tyle, to na cześć, pa. Nie, dobra, normalnie. No to to by było na tyle, no to na razie, cześć. Pa!